Wybrałem ten profil ze względu na to, że od zawsze interesowały mnie przedmioty humanistyczne. Uwielbiałem pisać rozprawki i różne opowiadania, a uczenie się historii sprawiało mi przyjemność i przychodziło z łatwością.
Od kiedy pamiętam, bardzo lubiłam historię. Pasjonowała mnie przeszłość, dlatego szukałam klasy z rozszerzeniem właśnie tego przedmiotu.
Oprócz tego jest to klasa prawnicza, która przygotowuje mnie na to, co chcę robić w przyszłości.
Rozszerzając nasze pojęcie na temat kultury i sztuki.
Myślę, że największe wrażenie na mnie w dwunastce zrobił zdecydowanie poziom lekcji historii. Wybierając klasę, szczególnie zwracałam uwagę na to, jakie przedmioty rozszerzam. Jest to polski, angielski oraz historia. Są to trzy przedmioty, z których czuję się najpewniej i wiedziałam, że chciałabym zdawać je kiedyś na maturze.
Dlaczego wybrałem ten profil? Rzecz jasna, ze względu na moje zainteresowania fotografią, filmem, teatrem, ale także sztuką pisaną, czyli poezją czy literaturą. Oprócz tego także malarstwem czy rysunkiem, sztukami wizualnymi tak zwanymi.
Więc szykujcie się na to, że natraficie na wiele ciekawych osób, z którymi przyjdzie wam spędzić najbliższe lata nauki.
Też nauczyciele prowadzący zajęcia profilowe, w mojej klasie oznacza to zajęcia artystyczne.
Dla mnie najciekawsze były spotkania z kulturą i sztuką. Rzecz jasna w szkole, na wychowawczej były różnego rodzaju dyskusje, na zajęciach z filmoznawstwa oglądaliśmy filmy, potem dyskutowaliśmy na ich temat. Dochodziła także analiza i krytyka. Na lekcjach teatralnych były różnego rodzaju sztuki teatralne, kursy aktorskie.
Jesteśmy bardzo zżyci ze sobą i mam wrażenie, że przez zdalne zżyliśmy się ze sobą jeszcze bardziej.
Niestety nie możemy się spotykać w szkole ze względu na pandemię. Nie przeszkadza ona jednak w prowadzeniu takich projektów jak spotkania z ciekawymi ludźmi i noce filmowe.